Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję fasolkę po bretońsku. Jest to potrawa bardzo energetyczna, więc idealna na takie jesienne dni. Przygotowałam sobie wczoraj fasolkę. Mam tu pół kilograma fasoli Jaś, którą zalałam wodą. Wlałam tu 1,5 litra ciepłej, przygotowanej wody. Fasolka stała co najmniej 12 godzin, więc dobrze napęczniała. Do gotowania fasolki dodam kostkę rosołową, jest to kostka wołowo-drobiowa, ziele angielskie, pieprz ziarnisty i listki laurowe. Wrzucę to do garnka i wstawię na palnik, żeby się zaczęło gotować. Pozostałe składniki to boczek wędzony, jest tu 200 gramów, pół kilograma kiełbasy podwawelskiej, którą obrałam ze skórki, jedna cebula, 2 ząbki czosnku, 2 marchewki, pietruszka, biała część pora, jedna papryka. Do tego będzie potrzebny mały słoiczek koncentratu pomidorowego, majeranek oraz sól i pieprz do smaku. Wszystkie składniki oraz sposób przygotowania tej potrawy podaję jak zawsze w opisie pod filmikiem. Teraz pokroję w drobną kostkę pietruszkę i marchewkę i dodam to za chwilę do gotującej się fasolki. Te warzywa dodam do gotującej się fasolki, ale jeszcze fasola się nie gotuje, więc przygotuję także paprykę.
I paprykę pokroję na takie niewielkie kawałeczki. Paprykę dodam później, a teraz słyszę, że już fasolka się gotuje, więc zaraz wrzucę do niej przygotowane warzywa. Kiełbasę pokroję w pół plasterki, a boczek pokroję w kostkę. Muszę tylko ściąć skórę, która jest na spodzie. Gotowe. I teraz jeszcze pokroję cebulę i czosnek. Myślę, że tak wystarczy. W kiełbasie i w boczku jest wystarczająca ilość tłuszczu, więc wleję na patelnię odrobinę, dosłownie odrobinę, tylko tyle, żeby mi się boczek nie przykleił. Jeszcze na zimną patelnię wrzucę boczek.
Włączę teraz grzanie. Tym sposobem więcej tłuszczu się wytopi i nie trzeba będzie tego oleju dodawać. Patelnia już się dobrze rozgrzała. Teraz do boczku dorzucę cebulę. Teraz całą zawartość patelni wrzucę do garnka. Dodam też teraz czosnek. Wszystko razem wymieszam i na wolnym ogniu będzie się to gotować do miękkości fasoli. Sprawdzam teraz miękkość fasolki. Jest już prawie miękka, więc wrzucę teraz paprykę. I za chwilę, no za jakieś 10-15 minut, będzie można wykończać potrawę. Mam nadzieję, że fasolka już teraz jest miękka. Mięciuteńka. Dodaję więc teraz koncentrat pomidorowy. Do słoiczka wleję trochę wody, żeby wypłukać, i dolewam do fasolki, żeby trochę zagęścić ten płyn, który jest między fasolką a resztą składników. Dodam troszeczkę mąki. Dokładnie wymieszam, żeby nie było grudek, i wleję do fasolki. Teraz to wszystko dokładnie wymieszam. Posmakuję. W związku z tym, że kiełbasa i boczek były słone, a dodałam także kostkę rosołową, soli nie będę dodawać. Ale dodam trochę pieprzu, tak, no pół łyżeczki, oraz majeranek, który oczywiście rozcieram w dłoniach.
Fasolka pogotuje się jeszcze chwilę, żeby wszystkie przyprawy dobrze się rozeszły i będzie można ją podawać. Fasolkę po bretońsku podaję przeważnie z pieczywem. Jest ona idealna na takie jesienne, zimne albo zimowe dni, bo jest bardzo energetyczna i rozgrzewająca. Smakuje wspaniale. Boczek i kiełbasa dały jej super smak, do tego koncentrat pomidorowy i papryka. Naprawdę wszystko się super łączy i bardzo fajnie smakuje. Wszystkim gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.